Ten kryzys obnażył kilka elementów, które wyraźnie trzeba zmodyfikować też na polskim rynku pracy. Pierwszym z nich jest i tym najczęściej dzisiaj komentowanym i dyskutowanym jest kwestia pracy zdalnej. Wiele osób się do niej przekonało, część się do niej zraziło, część przedsiębiorstw widzi w tym korzyści, część raczej same wady, część pracowników uważa, że to jest bardzo dobra forma funkcjonowania, część jak najchętniej by wróciła do dawnego świata. Ale już wiemy, że ten świat po pandemii przynajmniej w tym zakresie pewnie nie będzie taki sam. Tylko żebyśmy mogli korzystać z naszych doświadczeń, potrzebne są zmiany legislacyjne. W dzisiejszych warunkach w kodeksie pracy nie istnieje praca zdalna. Jest telepraca, która ma trochę podobne znamiona, ale jest dużo bardziej rygorystyczna. Możliwość świadczenia pracy w ten sposób jest uzależniona od często miejsca pracy, z którego ją świadczymy, najczęściej z domu. To miejsce pracy musi spełniać takie same normy BHP, jak to, które znajduje się w biurze czy w danym zakładzie pracy. Co więcej, to też jest kwestia ściśle określonych godzin i miejsca, z którego telepracę trzeba wykonywać. Praca zdalna jest dużo bardziej elastyczna i warto pamiętać o tym, że była jednym z pierwszych rozwiązań, które zostało wprowadzone w ramach ustawy antykryzysowej, przyjętej jeszcze przed wszelkimi tarczami w Polsce. I to był element, który zrewolucjonizował nasze funkcjonowanie. Tylko właśnie tutaj znowu pewna gwiazdka. Pamiętajmy o tym, że z pracy zdalnej w Polsce jest w stanie korzystać około 20-25% polskiego rynku pracy. To są głównie sektory skupiające białe kołnierzyki, to są głównie usługi specjalistyczne, przestrzeń biurowa, usługi dla przedsiębiorstw, cały sektor BPO i back office innych przedsiębiorstw. Pamiętajmy o tym, że największymi pracodawcami w Polsce, realnie rzecz biorąc, są cztery gałęzie gospodarki: produkcja, logistyka, handel i budownictwo. Każda z tych czterech branż oczywiście potrzebuje swojego zaplecza back-office'owego, części biurowej, osób, które prowadzą wewnętrzne rozliczenia, czy całą część, tak jak powiedziałem, nie będącą corem biznesowym. Natomiast tam, gdzie mamy do czynienia z budową dróg, budową mieszkań, produkcją na halach, centrami logistycznymi, dystrybucją nawet paczek czy dostaw do sklepów i również jednak w większości obowiązującym handlem detalicznym bezpośrednim w Polsce, tam praca zdalna jest niemożliwa. I pamiętajmy o tym, że większość polskiego rynku pracy nie jest objęta pracą zdalną. Natomiast, tak jak powiedziałem, żeby ona się upowszechniła w Polsce, są wymagane do tego zmiany legislacyjne. Drugi element, który obnażył nam obecny kryzys, to kwestia form zatrudnienia. Wiemy, że w Polsce jest około 2 milionów, nieco ponad 2 miliony osób, które pracowały bądź jako osoby samozatrudnione, prowadzące działalność gospodarczą, ale nie taką, która jest klasycznym biznesem, tylko były to osoby, które zamiast etatów pracowały na działalności gospodarczej i w tych 2 milionach mamy jeszcze osoby, które są zatrudnione w ramach umów cywilnoprawnych i świadczyły w oparciu o nich swoją pracę. To są osoby, które w pierwszej kolejności pozostały bez zabezpieczenia jakiegokolwiek swoich miejsc pracy, nie mając okresów często wypowiedzeń, nie mając świadczeń od pracodawców. To jest element, który wymaga też zmian i modyfikacji i dyskusji odnośnie tego, jak ta praca w przyszłości powinna się kształtować. Możliwe, że powinniśmy wrócić do debaty o ujednoliceniu mechanizmów zatrudnieniowych w Polsce, które doprowadzą do większej inkluzywności i tego, że będziemy mieć więcej osób świadczących pracę w Polsce na umowach, które gwarantuje kodeks pracy. Trzeci element, o którym też warto wspomnieć w kontekście przyszłości, to jest również kwestia klina podatkowego, który jest związany również i obciążeń podatkowych, które są również związane z umowami i formami zatrudnienia, bo dzisiaj część tych umów jest tak dobierana, a nie inaczej, ze względu na dumpingowanie czy optymalizację kosztów zatrudnieniowych. Więc to są elementy, z którymi też po kryzysie będziemy musieli się zmierzyć. Ten rynek pracy na pewno będzie wyglądał inaczej niż ten, z którym mieliśmy do czynienia przed kryzysem, co nie znaczy, że musi wyglądać on tylko gorzej. Może wzmocnić procesy automatyzacyjne, rewolucję technologiczną, zmienić formy zatrudnienia i doprowadzić do większej egalitarności jednak funkcjonowania na rynku.